To nasz tata Smerf, on wie wszystko, gdy jest blisko, każdy z nas ma pech, bo nasz tata Smerf jest najsilniejszy i jest najmądrzejszy. Słuchaj dzieci, brzegu leci, a, a, a. Słuchaj dzieci, brzegu leci, Słuchaj dzieci, brzegu leci, a, a, a. Słuchaj dzieci, brzegu leci. Krok do przodu i w górę skok, teraz w prawo i znowu hop, krok do tyłu i jeszcze raz, o, e, o. Krok do przodu i w górę skok, w prawo krok i znowu hop. Teraz jeden krok do tyłu, w lewo krok i znowu hop, potem szybki obrót zrób, więc razem wsia rodzina dziś.
Hello, baby girl, me want you. And the real big man I call you. Wine your waist, baby, me want you. Pretty like flowers inna the garden. Wine and go down. Wine and go down.
Як зачая коломийку, зачую, зачую, через я коломийку, дома не ночую. Гей, щити, риті, тая, щити, риті, через я коломийку, дома не ночую. А мій милий такий гарний, як купалічка, має чорні бровенята та синенькі вічка. Гей, щиті, риті, тає, щиті, риті, тає, має чорні бровенята та синенькі вічка. Ти до мене, мій маленький, чом я така біла? Мене мати породила, як сметану їла. Ей, щиті, дай, щиті, дай, мене мати породила, як сметану їла.
Мій соловейко заспіває, розкажи про кольоровий неба край, на сонці чорнобривці розцвітуть, І прошу про Україну не забудь.
Zapraszam na scenę pana burmistrza. Pan burmistrz Mariusz Makuch oraz panią dyrektor Regionalnego Ośrodka Kultury Doliny Karpia, panią Elżbietę Mostowik.
3 dni wspaniałej zabawy powoli dobiegają końca. Były z nami koła gospodyń i gospodarzy wiejskiej. Bardzo serdecznie zapraszam koła. Miłe panie, w naszej pracowni powstały takie cudowne rybki. To już nie pierwszy prezent ceramiczny. Niech będą one ozdobą na kolejnych straganach kulinarnych. Bardzo proszę pana burmistrza o wręczenie. Jedno z kół, Stowarzyszenie Trzewoje, podjęły się przygotowania stoiska kulinarnego. To właśnie dzisiaj w tym niebieskim namiocie można było zobaczyć, jak Trzewoje przyrządzają potrawy. Można było skosztować tych pyszności i też za to dziękuję ślicznie. Dziękuję w ogóle wszystkim kołom za przygotowanie smakołyków rybnych. Oczywiście to jest, co jedna to rybka jest inna, każda jest ręcznie robiona. Myślę, że będą piękną ozdobą waszych straganów.
Tak jak było już powiedziane, kończą się powolutku nasze 3 dni świętowania, ale zaczyna się pewnie od jutra normalna praca, normalny trud. Miło mi powiedzieć Państwu, i to jest świetna okazja, żeby to powiedzieć, gmina Zator 3 dni temu otrzymała piękne wyróżnienie i to jest dla nas wszystkich, dla mieszkańców Zatora, którzy angażują się w życie tego miasta i całej gminy, dla mieszkańców całej gminy, wszystkich wsi, sołectw, którzy przyczyniają się do tego, że Zator i gmina Zator są postrzegane w całej Małopolsce jako wyróżniająca się i dobrze rozwijająca gmina. Zator, laureat konkursu Wzorowa Gmina, tytuł Lider Przedsiębiorczości.
Oddajemy klucz, dziękujemy za zaufanie i za świetną zabawę.
Dziękujemy ślicznie.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, 3 dni świetnej zabawy dobiegły końca. Dni Zatora Święto Karpia 2016 uważam za zamknięte. Życzę jeszcze dobrej zabawy dzisiaj.